Cześć! Ja nazywam się Ania Szawara i jestem terapeutką i wykładowcą w Akademii Liderów, do której serdecznie Cię zapraszam. W dzisiejszym nagraniu poruszę popularny dosyć temat ostatnio, mianowicie skuteczna manifestacja. W sieci istnieje dużo treści takich fragmentarycznych na jej temat. A Tobie zdarzało się już manifestować? Wiesz w ogóle, czym jest manifestacja? Dziś przedstawię, jaki związek ma intencja i stan naszej podświadomości na skuteczność manifestacji. Omówię także doniesienia z zakresu fizyki kwantowej, które popierają istnienie prawa przyciągania, prawa kreacji, prawa manifestacji. Ale podkreślę też, jakie najczęstsze błędy popełniamy podczas manifestowania i później denerwujemy się, że nasza manifestacja nie była skuteczna. Zostań ze mną, bo na sam koniec przygotowałam aż dwie niespodzianki. Po pierwsze, wspólną manifestację zdrowia, a po drugie, materiały, które będą dostępne pod tym filmem do ściągnięcia dotyczące właśnie skutecznej manifestacji. To co? Zaczynamy? Owocnego manifestowania. Zapraszam. Czym właściwie jest manifestacja? To proces realizowania, materializowania naszych celów, naszych planów. Jest sumą energii naszych myśli, działań, ale też pola przekonań, w którym funkcjonujemy. Jeśli te trzy składniki będą ze sobą zgodne, wówczas manifestacja będzie skuteczna. Teraz przejdźmy sobie do wyjaśnienia, czym właściwie jest przekonanie. Przekonanie według słownika języka polskiego to osąd, zdanie oparte na przeświadczeniu o słuszności czegoś. Przekonania nabywane są od naszych przodków poprzez wzorce wychowania, ale także poprzez kulturę, poprzez religię i nasze własne doświadczenia, które stają się bazą naszych własnych dowodów na działanie jakiegoś przekonania. Przekonania są zatem generalizacją i przekonania możemy dzielić na te wspierające, pozytywne i tak na przykład mogę myśleć o sobie: ludzie mnie lubią, jestem w czepku urodzona, zasługuję na bogactwo, zasługuję na miłość, ale przekonania mogą być też niewspierające. To będą kody w naszej podświadomości, które będą mówiły o tym na przykład, że bogaci ludzie są złodziejami, albo że ja jestem taką bidulką, bidulkiem, albo pokorne ciele dwie matki ssie. No właśnie.
Bardzo często przekonania, które zostały wprowadzone i zakodowane w naszą podświadomość, pochodzą z tak zwanych prawideł mądrości ludowych, powtarzanych bardzo często w naszych domach. Na przykład pokorne ciele dwie matki ssie, umiesz liczyć, licz na siebie, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu i tak dalej, i tak dalej. Jak myślisz, osoba wychowana w domu, w którym pryncypalną zasadą było pokorne ciele dwie matki ssie, czy taka osoba będzie potrafiła dbać o swoje granice, dbać o swoje potrzeby? Nie, masz rację. Taka osoba będzie skoncentrowana na poszukiwaniu okazji do bycia pokornym, bo tam, według jej podświadomości, czeka na nią potencjalna korzyść. Taka osoba będzie działała wbrew własnej woli, pomimo własnych uczuć, kosztem własnej sprawczości i samopoczucia. No dobrze, a czy wiesz, czym właściwie jest podświadomość? Bo w temacie manifestacji nie możemy pominąć tak kluczowej kwestii jak właśnie podświadomość. To część naszego umysłu, która odpowiedzialna jest za rejestrowanie usłyszanych treści. Ta część naszego umysłu jest zawsze aktywna, nawet kiedy śpimy. Im częściej dane treści będą nam powtarzane i przez nas słyszane, tym bardziej zakodują się one w naszej podświadomości w formie właśnie przekonań. Spróbujmy teraz spojrzeć na przekonania pod kątem w ujęciu biologicznym. Pomiędzy komórkami nerwowymi w naszym organizmie tworzą się połączenia neuronowe, tak zwane synapsy. Synaptogeneza, czyli proces powstawania synaps, jest możliwy właśnie dzięki nauce i doświadczeniu. To właśnie te impulsy elektryczne płynące z nauki, z doświadczenia umożliwiają tworzenie się synaps. Nieużywane połączenia synaptyczne są usuwane z naszego organizmu. Tak matka natura dba o efektywność pracy naszego mózgu. Dlatego praca z przekonaniami ma olbrzymie znaczenie przy dążeniu do skutecznej manifestacji, aby nasze myśli mogły współtworzyć i wspierać naszą kreację, naszą manifestację. Musimy stworzyć dla nich połączenia neuronowe, którymi nasze myśli będą mogły swobodnie przepływać. Bardzo lubię tutaj takie obrazowe porównanie tych połączeń synaptycznych do koryt rzeki, natomiast naszych myśli do nurtu rzeki, do wody, do rzeki.
I tak, jeżeli zadbamy o odpowiednie koryta dla naszych myśli, to one będą mogły swobodnie przebiegać dalekie drogi, aby kreować nam naszą wymarzoną rzeczywistość. To, o czym przed chwilką sobie powiedzieliśmy, dowodzi o kolejnej cesze naszego mózgu, mianowicie o neuroplastyczności. Ona pozwala na zmianę struktury i funkcji synaps, dzięki czemu w każdym momencie naszego życia możemy rozpocząć pracę nad przekonaniami i naszą podświadomością. Nigdy nie jest za późno, właśnie dzięki tej cesze naszego mózgu, neuroplastyczności. Jakie istnieją dowody na to, że nasza podświadomość jakkolwiek ma wpływ na naszą rzeczywistość? Weźmy za przykład trening wyobrażeniowy, który w świecie sportu jest dosyć powszechnie stosowany. W latach 80. XX wieku naukowiec Denis Waitley, zatrudniony przez NASA, wdrażał specjalny program szkoleniowy, w ramach którego przeprowadzono badania na sportowcach olimpijskich. Aparatura, do której zostali podłączeni, analizowała, zapisywała impulsy nerwowe płynące w ciałach, w organizmach tychże sportowców. I co się okazało, co zauważono? Podczas treningu wyobrażeniowego sportowcy, ich mięśnie doznawały dokładnie takiej samej pracy, jak wtedy, kiedy ci sportowcy realnie, fizycznie uprawiali sport. To dowód na to, że nasz mózg nie odróżnia rzeczy, które się realnie dzieją, od rzeczy wyobrażonych, bo nasz mózg skoncentrowany jest na doświadczaniu, integrowaniu tych doświadczeń i tworzeniu połączeń synaptycznych. Przeprowadzono jeszcze kilka badań, aby zobaczyć, jak działa ten trening wyobrażeniowy. I do tych badań zaproszono koszykarzy, siatkarzy, także pływaków i w przypadku każdego z nich efekt był ten sam. Trening wyobrażeniowy znacząco wzmacniał i polepszał wyniki, efektywność treningów, ale też wyników osiąganych docelowo w zawodach. Podczas treningu wyobrażeniowego, to co jest także istotne, warto jest zmierzyć się z ewentualnymi niedogodnościami, przeszkodami. Na przykład, jeżeli mamy zamiar startować w zawodach biegowych, warto w takim treningu wyobrażeniowym pomyśleć sobie o tym, co jeśli będzie padał na przykład deszcz. To nie będą komfortowe warunki, ale co wtedy?
W ten sposób przyzwyczajamy nasz mózg i budujemy połączenie synaptyczne, które będzie mogło być wykorzystane, jeżeli w trakcie realnych zawodów, ich trwania, napotkamy na deszcz. Wtedy unikamy, minimalizujemy ten efekt zaskoczenia i mamy dla naszego mózgu gotowe rozwiązania ścieżki synaptyczne, którymi mogą podążyć nasze myśli. No to może spróbujemy. Pomyśl proszę o czymś, co w najbliższym czasie jest dla Ciebie ważne, o jakimś wydarzeniu, osiągnięciu. Wyobraź sobie to w najdrobniejszych szczegółach. Poczuj emocje, które Ci wtedy towarzyszą. Poczuj być może jakiś unoszący się zapach w powietrzu. Czy zauważasz może jakiś smak na języku? A może jesteś w stanie poczuć, jaką temperaturę ma powietrze w pomieszczeniu, w którym się znajdujesz? Czy jesteś ubrany w miękki czy w sztywny materiał? Przejdź w wyobraźni proszę całe to wydarzenie, uwzględniając ewentualne możliwe potknięcia. Poczuj wszystkie emocje, które przez Ciebie przepłyną w tym właśnie wyobrażeniu, w doświadczaniu jego. Odbyłeś właśnie trening wyobrażeniowy. Gratulacje. Na początku w swojej przygody z treningiem wyobrażeniowym warto jest zadbać o możliwie najbardziej komfortowe warunki. Ciszę, spokój, odosobnienie, ale z czasem zalecanym jest nawet trenowanie wyobrażeniowo w mniej sprzyjających warunkach, na przykład podczas podróży pociągiem, kiedy wiesz, że masz długi dystans do przejechania, nie obawiasz się o to, że przeoczysz swoją stację. Chodzi o to, żeby nasz umysł przyzwyczaić do tego, że to my decydujemy o tym, w jakim kierunku podąża nasza uważność, uwaga. Że to my decydujemy, na czym w danym momencie się koncentruję, pomimo tego, że docierają do mnie jakieś bodźce z zewnątrz. Jestem wewnątrz sterowny dzięki temu. Dla wzmocnienia efektu treningu wyobrażeniowego stosuje się naprzemiennie dwie perspektywy. Po pierwsze, perspektywę osoby doświadczającej własnymi oczami, własnym ciałem, a po drugie, perspektywę z dysocjacji, czyli z poziomu obserwatora. Teraz czas na wybrane wątki z zakresu fizyki kwantowej, które rzucają naukowe światło na dotychczas uważane za dość ezoteryczne podejście do prawa przyciągania, prawa manifestowania. Mianowicie wspomnimy tu sobie o tak zwanym splątaniu kwantowym. Czym ono jest? Splątanie kwantowe to zjawisko polegające na tym, że stany kwantowe, czyli wzory matematyczne opisujące stan danej cząsteczki, ściśle zależą, są połączone, powiązane ze stanem cząsteczki znajdującej się nawet w dużych odległościach od siebie. Czyli nawet jeżeli cząstki rozdzielone są dużym dystansem, to nadal wywierają wpływ na zapis swojego stanu. Fizyka kwantowa w swoich badaniach sugeruje, że rzeczywistość jest siecią wzajemnych powiązań, a potencjalne zdarzenia istnieją raczej w zakresie możliwości, które mogą się wydarzyć. Aby aktywować wybrane istniejące już możliwości, musimy się dostroić do nich swoje intencje, swoje zasoby, swoje przekonania, bo materia, którą widzimy, to jedynie zorganizowana forma energii. I to od naszej energii zależy, do której wersji możliwości się dostroimy. Cytując doktora Joe Dispenza, pole kwantowe nie reaguje na to, czego chcemy. Ono reaguje na to, kim jesteśmy. Kwantowy model rzeczywistości mówi o tym, że nie ma jednej obiektywnej i niezmiennej rzeczywistości, a istnieją jedynie możliwe wersje tej rzeczywistości. I to od nas zależy, która z tych wersji przylgnie do nas, do której z nich się dostroimy. Na początku XX wieku Albert Einstein odkrył, że cały świat fizyczny to czysta energia, której nie można zniszczyć, ale można ją przegrupować, zmieniając przez to jej formę. Każda cząsteczka energii ma swoją określoną, mierzalną częstotliwość, a grupa cząsteczek energii poprzez swoją prędkość ma swoją wibrację. I to właśnie te częstotliwości i wibracje wpływają, decydują o sposobie przegrupowania się tych cząsteczek. Zatem, porządkując swoje emocje, swoje przekonania, tworząc coraz więcej wspierających przekonań, odżywiając je, dostrajamy się i przegrupowujemy energię znajdującą się dookoła nas, bo energia, która była przy nas do tej pory, już nie jest z nami zestrojona. Nadajemy nową wersję tej energii. Ale jak zatem pracować z tą podświadomością, z przekonaniami? Istnieje wiele metod, między innymi są to afirmacje, praca z wewnętrznym dzieckiem, metoda samokontroli umysłu, metody NLP, techniki oddechowe wraz z wizualizacjami, praca z nerwem błędnym, mapa marzeń. Wszystkie te metody omawiane są w naszej Akademii Liderów I na każdą z tych metod poświęconych jest kilka weekendów, wykładów i warsztatów. Serdecznie zapraszam Cię do dołączenia do naszej akademii, jeżeli interesuje Cię zgłębienie tychże tematów. Jak zatem skutecznie manifestować? Przede wszystkim warto sobie uświadomić, że manifestacja to nie tylko myślenie, ale to przede wszystkim działanie przybliżające nas do realizacji wyznaczonej intencji. Okej, ale czym jest intencja? A intencja to nic innego jak nadawanie kierunku naszym myślom i naszym działaniom. Do tego, żeby manifestacja była skuteczna, potrzebujemy tak zwanej czystej intencji. A kiedy intencja będzie czysta? Wtedy, kiedy po pierwsze nie krzywdzi nikogo, po drugie jest korzystna dla mnie i dla innych, jeżeli ich dotyczy. Po trzecie, nie może służyć temu, żeby komuś coś udowodnić, temu, żeby komuś utrzeć nosa. Ale przede wszystkim muszę czuć, że ja zasługuję na spełnienie tej intencji, że jestem jej warta, że jest dla mnie bezpieczna i korzystna. Pomyśl proszę teraz o intencji działania w zakresie celu, który jest dla Ciebie ważny, który sobie obrałeś, obrałaś. I zadaj sobie wspólnie ze mną te pytania. Po pierwsze, czy realizacja tego jest dla Ciebie bezpieczna? Czy realizacja tego jest dla Ciebie korzystna? A czy jest to w porządku wobec innych, że Twoje plany się spełnią? A czy zasługujesz na to, żeby się spełniły? Jeżeli odpowiedź na którekolwiek z tych pytań brzmiała nie, mamy to. Dotarliśmy do Twojego niewspierającego przekonania i pracę, którą możesz podjąć z nim, dzięki metodom, które wymieniłam wcześniej, możesz praktykować wspólnie razem z nami w naszej akademii. Bez czystych intencji nie ma skutecznej manifestacji. Poziom naszych emocji odgrywa kluczową rolę w naszej zdolności do manifestowania. Dlatego tak ważnym jest działanie dążące do przekształcenia tych negatywnych wzorców w pozytywne i dbanie, odżywianie później tych pozytywnych wzorców. W trakcie manifestacji przyda nam się umiejętność, zdolność do bycia elastycznym. Do tego, żebyśmy dostrzegali ewentualne sygnały płynące z energii, z materii, która dookoła nas się tworzy. I może wtedy warto byłoby się zastanowić, czy pierwotna wersja naszej manifestacji jest nadal tym, czego my najbardziej potrzebujemy i pragniemy. Czy może coś już się zmieniło w nas i istnieje jakaś lepsza wersja <clears throat> manifestacji, której właśnie potrzebujemy. Jakie są zatem etapy skutecznej manifestacji? Po pierwsze, stwórz proszę wspierające przekonania, takie jak: To ja zarządzam swoim życiem. Jestem zaradny, zaradna, zawsze sobie poradzę. Jestem bezpieczna, zasługuję na obfitość materialną, zasługuję na miłość. Pieniądze są bezpieczne. A teraz wzmocnij w sobie proszę te przekonania. Po drugie, precyzyjnie określ cel, na którym Ci zależy i który chcesz osiągnąć. Przykładem może być: zarabiam 20 tysięcy złotych miesięcznie. Może warto dookreślić, czy brutto, czy netto. Z tytułu czego zarabiam te pieniądze? Lekkiej pracy, która mnie rozwija? Czy może to są ciężko zapracowane, wyharowane pieniądze w pracy, która nie stwarza mi perspektyw do rozwoju? Jak wolisz? Dopowiedz to proszę. Drugi przykład. Napisałam książkę. Może warto coś więcej o tym powiedzieć. Napisałam książkę, która odniosła sukces wśród odbiorców. A w jakim czasie odniosła ten sukces? W 3 miesiące stała się bestsellerem. A dzięki komu, z kim pracowałaś, pracowałeś nad wydaniem tej książki? Może warto wspomnieć o tym, że otaczali Cię uczciwi i lojalni ludzie. A teraz możesz się cieszyć z sukcesu swojej książki wraz z najbliższymi, których kochasz z wzajemnością. Zobacz, ile rzeczy do jednego zdania, które określa Twój cel, Twoje pragnienie. Ile rzeczy możemy dodać, żeby uściślić, dookreślić większą liczbę detali. Bardzo Cię do tego zachęcam. Po trzecie, ważne jest szczegółowe wizualizowanie celu. Im więcej detali dodasz, kolor, zapach, temperatura, pora roku, tym lepiej dla Twojego mózgu, ponieważ tym intensywniej będzie w stanie odczuć Twoje wyobrażenie, wczuć się. Po czwarte, warto jest wesprzeć tą wizualizację porcją pozytywnych emocji i taką wiarą graniczącą z przekonaniem o tym, że ten cel, ta zrealizowana wizja już na Ciebie czeka, że to kwestia czasu, zanim ją ujrzysz. Po piąte, czas na działania. Zdecyduj się, ale w metodzie małych kroków. Co możesz zrobić, żeby przybliżyć się do realizacji założonego celu? Po szóste, pobudź sobie wdzięczność. Wdzięczność za to, co jest i za to, co nadchodzi. A po siódme, przywołaj w sobie odczucie takiego spokojnego odpuszczenia, wynikającego z pewności tego, że ten Twój plan do Ciebie nadchodzi. Nadchodzi to, że go zobaczysz, bo on już jest zmaterializowany. To jest to uczucie, kiedy w naszym życiu coś, na czym bardzo nam zależało, się spełniło, mija jakiś czas, tydzień, 2 tygodnie i przechodzimy Do życia codziennego, kiedy już poziom ekscytacji, euforii opada. Jesteśmy spokojni, wysyceni tym spełnionym pragnieniem. I właśnie o przytoczenie tego stanu chodzi w tym siódmym punkcie skutecznej manifestacji. W skutecznej manifestacji unikaj proszę pozycji braku, a bardziej postaw się w perspektywie ekscytującego pragnienia, które czeka już zrealizowane na ciebie. Czeka, aż ty do niego dotrzesz. Okej. Czas na obiecaną wcześniej manifestację zdrowia. Zamknij proszę oczy, usiądź wygodnie, komfortowo, rozsiądź się. Weź kilka głębokich wdechów i równie głębokich wydechów. Poczuj, jak rozluźnia się całe Twoje ciało, a Twój oddech trafia najpierw do przepony, a później rozchodzi się, rozprzestrzenia do Twoich rąk, do Twoich nóg, do Twojej głowy i do Twojego serca. Jesteś zdrów i w pełni sił. Czujesz witalność w każdym milimetrze swojego ciała. Ta witalność jest ciepła i lekko pulsująca. To przyjemne uczucie w ciele Cię przepełnia. Dotykając się opuszkami palców, czujesz takie lekkie i spokojne wibracje. Twoje oczy wyraźnie widzą kolory. Czerwony, żółty, pomarańczowy, zielony, niebieski, granatowy, fioletowy. Twój układ pokarmowy działa harmonijnie i sprawnie. System nerwowy jest rozluźniony i skoncentrowany, a siatka naczyń krwionośnych i limfatycznych w Twoim ciele jest mocna, stabilna, przepełniona ciepłymi, życiodajnymi, odżywczymi płynami. Toksyny eliminowane są z łatwością przez Twój układ wydalniczy. A Ty cieszysz się ze zdrowych narządów, zdrowych, odżywionych narządów, które działają niczym orkiestra najwyższej klasy. Czujesz wdzięczność, że Twoje ciało tak doskonale sobie radzi. Radujesz się, a z każdym kolejnym dniem czujesz się lepiej i lepiej. Odczuwasz głęboki spokój i harmonię, bo jesteś zdrów. Weź proszę głęboki wdech I wydech. Otwórz oczy. A teraz czas na decyzję. W jaki sposób wesprzesz tą swoją doskonałą orkiestrę w swoim organizmie, aby zagrała najpiękniejszy koncert? Może zdecydujesz się na spacer po lesie, a może ugotujesz rozgrzewający posiłek z lokalnie dostępnych warzyw? A może coś jeszcze przyjdzie innego Ci do głowy? Wybór należy do Ciebie. W dzisiejszym filmie przybliżyłam definicję manifestacji, przekonania, intencji oraz ich wpływ na manifestację właśnie. Przytoczyłam doniesienia naukowe z zakresu fizyki kwantowej odnoszące się do działania prawa przyciągania i manifestacji. Omówiłam też, kiedy możemy się spodziewać, że manifestacja zadziała, a co często stoi na przeszkodzie do skutecznej manifestacji. Opowiedzieliśmy sobie też o etapach, poszczególnych etapach skutecznej manifestacji. Jeżeli ten temat Cię zainteresował, zapraszam na nasze zajęcia w Akademii, gdzie poszerzysz swoją wiedzę i zdobędziesz doświadczenie w skutecznej manifestacji. A jeśli chcesz potrenować w domu, to zachęcam Cię, żebyś spróbował, spróbowała. Po pierwsze stworzyć wspierające przekonania. Pomyśl sobie, jakie przekonania chciałbyś, chciałabyś wprowadzić, zaimplementować do swojego organizmu. Wzmocnij je. Następnie pomyśl o celu i zwizualizuj go z możliwie najdrobniejszymi szczegółami. Praktykuj manifestowanie realizacji tego planu wraz z odczuwaniem emocji, które Ci wtedy towarzyszą, przez minimum kolejne 3 tygodnie. Zobacz, co się stanie. Jeżeli będziesz mieć ochotę, daj znać pod tym filmem, co zaobserwujesz. Tymczasem dziękuję Ci za Twój czas, że wysłuchałeś tego filmiku, wysłuchałaś tego filmiku do końca i mam nadzieję, że widzimy się w nowym roku szkolnym w Akademii. Do zobaczenia. Cześć!